Patostreaming to zjawisko w mediach społecznościowych, w którym użytkownicy transmitują na żywo treści, które są uznawane za kontrowersyjne, nieodpowiednie lub po prostu popierdolone.
Popierdolony!
Patostreamerzy często prezentują zachowania patologiczne, takie jak przemoc, nadużywanie alkoholu, a także wsadzanie mokrych paluchów do ucha. Takie transmisje są zazwyczaj prowadzone w celu zyskania popularności, zarabiania na darowiznach od widzów lub prowokowania kontrowersji. Patostreaming jest krytykowany za promowanie negatywnych wzorców i wpływanie na młodych ludzi w destrukcyjny sposób.
Takie zachowanie z twojej strony, jakie dzisiejszego wieczora miało miejsce, to jest poza poziomem godności z twojej strony.
Ale czy patostreaming ma swoje odzwierciedlenie za granicą? Przecież oczywistym jest, że pierwsze, co mamy przed oczami, to Magical czy Rafatos ze swoją sztuką nowoczesną.
Czemu kłamiesz, że kobiety nie uderzyłeś, a Marlence niejednokrotnie w powiapę strzelił 4 złote.
To nie była kobieta!
To, tak jak już mu wspominałem wielokrotnie, było ustawiane i to była sztuka nowoczesna, a
Mam dla was jednak dobrą informację. Nie jesteśmy wcale jedyni w tym pierdolniku na kółkach. Ja powiem więcej, jesteśmy ledwie jak ta kropla w oceanie smutku, który hula od zarania dziejów. Przypominamy wyjątkowo głupi przypadek rosyjskiego streamera, który za 1000 dolców wystawił swoją ciężarną dziewczynę na balkon na 15 minut. Geniusz nie przewidział, że w minusowej temperaturze nie skończy się to happy endem, ale to dopiero początek. Stanisław Reszteniak, 30-letni youtuber znany jako Stas Refali, w grudniu 2020 roku prowadził swoje standardowe streamy, podczas których gadał z widzami. Stanisław co jakiś czas podejmował wyzwania, za które widzowie sypali mu kasą. Zwykle były to grosze, a i zadania sprowadzały się do prostych, choć głupich akcji. Bywały jednak i bardziej odjechane momenty, jak wtedy, gdy Stas spryskał swoją dziewczynę gazem pieprzowym. Do tej pory obyło się bez większych afer, a para zarabiała na tych idiotyzmach jakąś tam kaskę. Wszystko zaczęło się 2 grudnia, kiedy jeden z widzów obiecał streamerowi $1000 za uderzenie swojej ciężarnej dziewczyny. Cała ekipa widzów wiedziała o ciąży, bo Valentina często chwaliła się zaokrąglonym brzuszkiem przed kamerą. Stas uznał to za głupi żart, ale potem padła kolejna genialna propozycja. Rozebrać Valentinę i zamknąć ją na balkonie. Tego dnia temperatury wahały się od -3 do -8 stopni Celsjusza, a więc idealna pora, by zamrozić sobie digidongi na amen. Streamer najpierw zlekceważył propozycję, ale po namowach widzów postanowił podjąć wyzwanie, transmitując wszystko na żywo. Widzowie mogli zobaczyć, jak koleś próbował zaciągnąć dziewczynę na balkon. Valentina jednak nie była łatwym przeciwnikiem i wyciągnęła kieszonkowy nóż, co na chwilę uspokoiło sytuację. Swoją drogą, jak go nosiła w domu, to doskonale wiedziała, że z tym typem jest coś nie tak. Streamer postanowił wtedy pogadać z nią w innym pomieszczeniu. Okazało się jednak, że ta rozmowa była tylko podstępem. Kamera nie obejmowała pomieszczenia, w którym Stas i jego dziewczyna się znajdowali, ale słychać było odgłosy szarpaniny i krzyki obojga. Zostaw mnie!
Po pewnym czasie facet wrócił do komputera sam, oznajmiając widzom, że zamknął Walentinę na balkonie. Po kilku minutach ułożył Walentinę na kanapie, ale dziewczyna dalej nie dawała oznak życia. Widzowie zaczęli się burzyć i zastanawiać, czy to na pewno nie jakiś kiepski prank. Sytuacja się wyklarowała, gdy po 2 godzinach streamer w końcu zadzwonił po pogotowie. Jeden z widzów rzucił mu nawet 1500 dolarów za to, żeby nie wyłączał transmisji, gdy przyjadą ratownicy. Karetka zjawiła się szybko, a lekarze stwierdzili zgon z powodu hipotermii. Po dokładniejszym zbadaniu ciała okazało się, że prawdziwą przyczyną śmierci był uraz głowy. Teraz zagadka, czy dostała w łeb podczas szarpaniny, czy może balkon zagrał rolę bokserskiego ringu? Policja aresztowała streamera za zabicie jego dziewczyny. Nasz mistrz patostreamingu oczywiście bronił swego, twierdząc, że był to tylko niewinny żart, który niefortunnie zakończył się wypadkiem. Na początek rosyjski sąd skazał go na 2 lata za nieumyślne zabójstwo, ale prokuratura stwierdziła, że to za mało dla takiego wybitnego żartownisia. Odwołali się od wyroku, żądając co najmniej 15 lat więzienia i oskarżenia go nie tylko za nieumyślne zabójstwo, ale też znęcanie się nad kobietą i umyślne morderstwo. W 2021 roku sąd przyznał częściowo rację prokuratorowi. Sama Mirabelka w swoim geniuszu przyznała, że w dniu tragedii kilka razy walnęła Walentinę w głowę. I tak za swoje wyczyny został skazany na 6 lat w kolonii karnej. Brawo, zagrałeś w grę głupich pomysłów i wygrałeś nagrodę główną. Darmowy pobyt na koszt państwa. I to nie byle gdzie, a w Rosji, gdzie w takiej kolonii strażnicy zrobią mu z dupy przecier pomidorowy. Wyjdzie z dziurą w psychice, a i nie tylko. Już nie mówiąc o tym, że takie 6 lat za taki numer to i tak kaszka manna. Lekkim bąblem mogli mu z 15 wpierdolić albo i dożywotkę. Wtedy by już nie wyszedł, chyba że do klopa w asyście 6 ochroniarzy, gdzie jak nawet będzie robił balasa, to będzie zakuty, a jego klocek przeszukiwany. Warto wspomnieć o przypadku wyświetlającego się wszędzie dziś Mellstroya, który również pewnego dnia dał czadu.
Уебище! Ты у меня украла 5000. Давай сюда, братан. Разобью ебало нахуй сразу.
Był październik 2020 roku, a nasza Mirabelka postanowiła rozkręcić inbę życia w wynajętym apartamencie w Moskwie. Zaprosił grupę kobiet, obiecując jej świetną zabawę, darmowe ptasie mleczko i podział zysków z transmitowanego uniwersum. Impreza ruszyła pełną parą jak twój stary na majówce, a koleś, jak przystało na prawdziwego zadymiarza, postanowił dać widzom więcej niż oczekiwali. W pewnym momencie coś się jednak przegrzało w jego główce. Chwycił 21-letnią modelkę za głowę i wielokrotnie uderzył jej twarzą o blat stołu. Wszystko to na oczach setek tysięcy widzów, którzy z niedowierzaniem oglądali, jak impreza zamienia się w koszmar. Ale historia na tym się nie kończy. Dziś Mirabelka jest królem memów na TikToku, a i nie tylko. Przypadek tej persony przedstawiłem w poprzednim odcinku na kanale. Tutaj macie anotację. Siema.